Na Zielonego Rycerza wybierałem się zupełnie nie wiedząc, na co idę. Tak lubię oglądać filmy najbardziej. Wiedziałem tylko, że to jakieś fantasy osadzone w czasach Camelotu. Plakat nic mi nie mówił i tytuł też nie. Zielony Rycerz kojarzył mi się jedynie z Power Rangers, ale nic nie zapowiadało, żeby to było o tym. Na szczęście już w pierwszych sekundach film wyjaśnia, że jest luźną adaptacją pewnego poematu napisanego przez Anonima, co pozwoliło mi szybko podejść do filmu z odpowiednim nastawieniem. Gdybym miał opowiedzieć tę historię tak, aby nie zdradzić niczego, co mogłoby zaskoczyć widza, ująłbym to tak. Głównym bohaterem jest Gawen, mieszkaniec Camelotu i członek rodziny króla Artura. W pewne Boże Narodzenie Artur postanawia lepiej poznać Gawena i prosi go o opowiedzenie swojej legendy. Bo przecież każdy rycerz króla Artura ma na swoim koncie jakieś czyny warte opisywania ich w pieśniach. Gawen jednak nie sądzi, żeby miał o czym opowiadać i czuje się tym bardzo zawstydzony. Wkrótce jednak tego dnia na zamek przybywa ktoś, kto da mu okazję do stworzenia własnej legendy i otworzy drzwi do życia w chwale choćby przez chwilę. Z tym jednak będzie wiązać się długa wyprawa pełna cudów, magii i przygód, które wielokrotnie wystawią rycerstwo i honor Gawena na próbę. Należy przy tym pamiętać, że Zielony Rycerz to film z gatunku fantasy. Nie ma więc sensu doszukiwać się w nim historycznej poprawności, bo nikt o nią nawet nie próbował zadbać. Nie o to tutaj chodzi. Ten film ma za zadanie odzwierciedlać to, co człowiek mógłby sobie wyobrażać, czytając poemat rycerski. Dlatego nie widzimy tu brudnych średniowiecznych uliczek i ludzi z zepsutymi zębami. Cały świat wygląda wręcz baśniowo, a co za tym idzie, scenografia jest piękna, stroje ludzi są piękne, oświetlenie jest stylowe, a zdjęcia idealnie dopasowane, aby ująć postacie i plany filmowe w pełnej okazałości. W tym filmie nie ma pośpiechu. Każda scena trwa tyle, ile powinna, aby widz mógł w pełni poczuć atmosferę każdej sytuacji. Czasem będzie to atmosfera zachwytu, a czasem pustki. A czasem to, co zobaczymy, będzie przypominać niepokojącą halucynację. Czasem scenom będzie towarzyszyć nastrojowa cisza, a czasem psychodeliczna muzyka. Jest to film, w którym przez minutę patrzymy, jak człowiek na koniu posępnie oddala się od grodu, który jest jego domem, a tłum dzieci biegnie za nim z entuzjazmem tak długo, jak tylko da radę, życząc mu powodzenia. Przy takiej scenie nie trzeba nic dodawać. Idealnie odzwierciedla sytuację Gawena oraz towarzyszący mu nastrój. Właśnie na atmosferze i fantastycznie wyglądających obrazach ten film się opiera. Jednak oprócz tego ma też do zaoferowania dobrą historię. Przypomina ona niejedną znaną nam legendę, baśń czy mitologię. Nigdy jednak nie widziałem, żeby taka historia została tak opowiedziana za pomocą sztuki wizualnej, doskonale oddając nastrój eposu rycerskiego.
Ton tego filmu jest raczej poważny. Nie uświadczymy tu komedii, która by rozluźniła atmosferę od czasu do czasu, jak to w wielu filmach bywa. Jednak w moim odczuciu udało się tu uniknąć zbędnego patosu. To jest kino artystyczne, ale sprawdza się równie dobrze jako kino przygodowe. Ktoś mógłby to obejrzeć i zobaczyć tylko przygodę rycerza zmierzającego do celu i napotykającego kolejne przeszkody, a wszystko w baśniowym stylu okazjonalnie przypominającym halucynacje. I to jest w porządku. Ktoś taki może uznać ten czas za mile spędzony. Jeśli jednak widz dodatkowo postanowi zastanowić się nad przesłaniami i motywami i symboliką, to będzie miał dodatkową zabawę. Czuję, że w tym filmie można zauważyć więcej i więcej ciekawych szczegółów z każdym kolejnym obejrzeniem. Nie sądzę, żeby sama historia mogła okazać się jakąś głębszą metaforą, ale w samej historii można doszukać się tematów, które nie każdy wychwyci od razu. Czasami na przykład jakieś zdanie może mieć podwójne znaczenie, albo można doszukać się jakiejś symbolicznej prawidłowości w różnych scenach. Zdaje się, że istnieje już konsensus co do interpretacji oryginalnego eposu, na podstawie którego powstał ten film, ale ja tam bym się nie ograniczał. Niech każdy sam sprawdzi, co da radę wychwycić. Zwłaszcza że reżyser i scenarzysta David Lowery pozwolił sobie na dużą swobodę twórczą przy adaptacji. Nie można przy tym nie wspomnieć o człowieku, bez którego tego filmu by nie było. Dev Patel, wcielający się w główną rolę. Nie ma on wyrazistej osobowości, ale łatwo się z nim utożsamiać. Zachowuje się po prostu jak normalny człowiek w nienormalnej sytuacji. To jest jednak sztuka, aby grając zwykłego człowieka nie wypaść przy tym nudno. Patel musiał minimalistyczną grą aktorską okazać naturalne uczucia. Jako postać nie miał nikogo w pobliżu, z kim mógłby porozmawiać o swoim zwątpieniu czy marzeniach. Wszystko to musiał odzwierciedlić sam, bez słów, w taki sposób, by widz mógł się domyśleć, jak się czuje. Jak w każdej dobrej legendzie, dla równowagi pozostałe postacie mają wyraziste osobowości i służą głównie jako wszystko, co kształtuje głównego bohatera, wspiera go lub zwodzi. Czy to król Artur, który godność i troskę ma już w samym głosie, czy dziwna tajemnicza postać grana przez Erin Kellyman, czy Barry Keoghan wcielający się w postać o nieco wyolbrzymionym charakterze, ale myślę, że udało się uniknąć groteskowości, a także wiele innych barwnych postaci, zbyt wiele by je wszystkie wyliczyć. I nie wszystkie są ludźmi. Ciężko mi się przyczepić do czegokolwiek w tym filmie. Ktoś na pewno mógłby stwierdzić, że czasem ten film się dłuży, może komuś wyda się przerysowany albo patetyczny, albo jest sztuką dla sztuki. I w porządku, to kwestia gustu, a nie racji. Jeśli jednak o mnie chodzi, to nie miałem takiego wrażenia. Uważam, że wszystkie zabiegi, jakie zostały użyte, były potrzebne do opowiedzenia tej konkretnej historii.
No dobra, przyczepię się do jednej rzeczy. Te komputerowo wygenerowane zwierzęta. Jakoś nie potrafię na nie patrzeć i nie myśleć o tym, że wyraźnie wyglądają na wygenerowane komputerowo. Jeszcze długa droga przed nami, jeśli chodzi o tę technologię. Ale jeśli jedyną alternatywą było użycie prawdziwych zwierząt w taki sposób, by były zmuszone do męczącej pracy w stresującym, nienaturalnym środowisku, to oczywiście dobrze, że zrobili to tak, a nie inaczej. Zielony Rycerz to unikatowe widowisko, które można potraktować jako ciekawą przygodę lub fantastyczne doświadczenie artystyczne. Jest to film powolny, ale nastrojowy i świetnie wyglądający. Cieszę się, że ktoś uświadomił w końcu świat filmowy, że można stworzyć epicki film bez schematów ustanowionych przez Władcę Pierścieni Petera Jacksona, po prostu odwołując się do samych korzeni gatunku. Do średniowiecznego eposu. W taki sposób, aby zmienić niektóre elementy na potrzeby przeniesienia dzieła na inną dziedzinę sztuki, ale bez zmieniania towarzyszącej mu atmosfery.